Zarówno u nas na kanale, jak i podczas zakupów największe emocje chyba budzą zakupy do wojska. Jest to instytucja, która rządzi się swoimi prawami, w które specjalnie nie będziemy wchodzić, ale czasami pojawiają się sytuacje, w których w końcu możemy sobie jasno odpowiedzieć na proste pytanie. Co do wojska możemy zabrać i co możecie kupić u nas? A dzisiaj będzie właśnie o butach. Nie potrafię policzyć, ile razy zadałem żołnierzom pytanie odnośnie tego, jaki sprzęt kupują sobie samodzielnie, na jaki sprzęt mogą sobie pozwolić, który jednocześnie ma zostać w domu i który, na który wydali bardzo dużo pieniędzy, a ostatecznie nie otrzymali zgody na to, żeby zabrać go na szkolenie. Jednak z dniem drugiego grudnia, jeszcze z zeszłego roku, weszło w końcu rozporządzenie, które pomaga nam odpowiedzieć na jedno pytanie. Uwaga, czytam. Zmiana rozporządzenia w sprawie noszenia umundurowania przez żołnierzy. Rozporządzenie Ministra Obrony Narodowej z dnia drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Punkt piąty otrzymuje brzmienie. W składzie ubioru polowego w czasie realizacji zadań służbowych butów typu taktycznego w kolorze brązowym sięgających za kostkę innych od określonego wzoru. Jaki to jest ten określony wzór? Oto właśnie trzewiki tak zwane monowskie. Nie będziemy się skupiać specjalnie na recenzowaniu tego obuwia. Żeby je otrzymać, musiałem zakraść się na poligon i podebrać je jednemu szwejowi. Jak widać, są odrobinę znoszone, więc żołnierz intensywnie z nich korzystał. W ten sposób wyglądają podstawowe buty, które żołnierze otrzymują, przychodząc świeżo do jednostki wojskowej. Zanim rozgrzejecie klawiaturę i przejdziecie do sekcji komentarzy, od razu wytłumaczmy sobie podstawową kwestię dotyczącej zabieranego przez nas szpeju właśnie na służbę wojskową. Wszystko zależy od tego, jaki rodzaj służby pełnimy, od naszych przełożonych i jakie wykonujemy obowiązki. Od tego również będzie zależało to, jakie zapadną decyzje, czy będziemy mogli zabrać swój własny sprzęt, czy te buty powinniśmy dostosowywać do tego, jakie obowiązki pełnimy. Przykładowo wątpię, żeby ktokolwiek otrzymywał zgodę na używanie prywatnych butów podczas chociażby przysięgi wojskowej. I tutaj odpowiadamy na podstawowe pytanie, jaki faktycznie ten sprzęt będziemy mogli ze sobą do wojska zabrać. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie będę specjalnie pochylał się nad tym, żeby te buty recenzować. Możecie na to wykorzystać sekcję komentarzy i przy okazji powiedzieć, czy żołnierzowi faktycznie powinienem te buty oddać.
Jednak na projektantach spoczywało bardzo trudne wyzwanie. Musieli dostosować jeden wzór do tego, żeby odpowiadał zarówno pracy służbowej przy tak zwanej taktyce białej, czyli pracy za biurkiem, jak i dla żołnierzy, którzy pracują na co dzień w terenie. Tak więc z dniem drugiego grudnia żołnierze będą mogli samodzielnie dostosować buty do wykonywanych przez nich obowiązków. Zacznijmy sobie od różnicy pomiędzy butami z wysoką cholewką oraz tak zwanymi midami, czyli butami z niższą cholewką. Jeżeli chodzi o rozporządzenie, przewiduje ono jedynie to fakt, aby buty sięgały powyżej kostki. W innym wypadku mogłoby to bardzo łatwo doprowadzić do uszkodzenia kostki czy po prostu stawu w przypadku działań taktycznych i działań w terenie. Stąd w przypadku osób, które nie spędzają zbyt dużo czasu w terenie, bardzo dobrym wyborem będą właśnie buty w stylu tak zwanym mid z niższą cholewką. Jeżeli z kolei ktoś bardzo często działa w terenie, działa w trudnych warunkach, a tym bardziej przewiduje chociażby, bądź przewidujemy działania zimą, zdecydowanie lepiej będą się sprawdzać buty z wysoką cholewką. Dzięki temu unikniemy nie tylko jakichkolwiek kontuzji, ale również w sytuacji, w której na przykład pojawia się śnieg, pojawia się błoto, brud czy także piach, buty będą osłaniać nas przed dostającymi się nieczystościami do wnętrza buta, a także unikniemy na przykład powstającej tam wilgoci. Zazwyczaj produkty, które lubię najbardziej, zostawiam na koniec, jednak tym razem zrobię różnicę. Są to buty Lowa Zephyr M K dwa w kroju mid. W zasadzie posiadają wszystkie funkcje, które są potrzebne podczas służby. Są bardzo lekkie, dodatkowo posiadają wkładkę goreteksową, która chroni nas przed wilgocią, a jednocześnie zapewnia odprowadzanie wilgoci. Poza tym mamy powłokę antypoślizgową, no i doskonałą amortyzację. Więc w zasadzie moim zdaniem buty idealne. Chyba że w końcu przyjdzie zimowa pora, śniegu będzie po kolana i trzeba będzie ratować się butami z wysoką cholewką. Jednak zanim do nich przejdziemy, to jeszcze chciałbym zwrócić uwagę na ten model, który bardzo łatwo pomylić. Jest to, tak jak wcześniej wspomniałem, model Zephyr M K dwa w kroju mid, który bardzo łatwo będzie pomylić z modelem również Zephyr, ale tym razem W K. A jaka jest różnica? W zasadzie trzeba się wsłuchać w jeden krótki dźwięk. W przeciwieństwie do poprzedniego modelu, model W K nie będzie miał już tej zalety bycia wyjątkowo lekkim butem, jednak tak jak wcześniej powiedziałem, zależy to od rodzaju służby, które pełnicie, bowiem ten model posiada dodatkowo wzmocniony nosek, dzięki czemu, jeżeli pracujecie przy ciężkim sprzęcie, będziecie mogli sobie zagwarantować maksimum bezpieczeństwa, jaki jest możliwy. Nie daję gwarancji, że ochroni Was na przykład przed nadjeżdżającym B W P-em, ale z pewnością w przypadku upadających ciężkich elementów zrobi swoją robotę. Przechodząc do wysokich butów, mamy tutaj dosyć szeroki wybór. Na ten przykład mamy buty Lowa Renegade dwa oraz buty Z osiem C. Są to buty pełne, buty modele G T X. Zacznę od tego modelu, dlatego że przyznaję, że od momentu, w którym je mam, dosłownie zakochałem się w tych butach. Zważywszy na fakt, że buty są szeroko osłonięte skórą, dzięki czemu łatwo możemy je zaimpregnować, nałożyć na nie pastę, co ochroni nas później przed złymi warunkami atmosferycznymi, niezależnie czy to będzie deszcz, czy nawet śnieg. I to jest właśnie model Renegade dwa G T X. Z kolei z drugiej strony mamy model Z osiem C G T X N, który akurat ma tutaj zdecydowanie bardziej wzmocnioną podeszwę, którą możemy zaobserwować dookoła buta. Tam charakterystyczne elementy to są właśnie te gumowe części po bokach oraz wzmocniony nosek z przodu. W odróżnieniu od wcześniej wspomnianego modelu Renegade dwa, tutaj możemy zauważyć więcej użycia tkaniny oraz zastosowany został wytrzymały nubuk i kordura, dzięki czemu nie musimy się przejmować o bezpieczeństwo naszej stopy. Ale sklep militaria kropka p l i buty wojskowe to nie tylko firma Lowa. W tym miejscu również chciałem Wam przedstawić buty wysokie od firmy Haix, model Nepal Pro, który również posiada wkładkę goreteksową, do tego otrzymuje skórę nubukową, która nie przepuszcza wody, a także posiada oddychającą tkaninę. Dodatkowo posiada amortyzowaną podeszwę Vibram. I chociaż wiem, że w większości z Was może to nic nie mówić, to jednak zwrócę uwagę na element, który w końcu będzie oznaczał święty spokój podczas apelów porannych i wystające makarony, a mianowicie saszetka na sznurowadła. No po prostu cudo. A skoro już jesteśmy przy H X-ach, możemy wrócić do butów w kroju M I D. I tak chciałbym Wam przedstawić buty Athletic dwa zero Black Eagle właśnie od firmy Haix. Nie bez powodu Athletic. Są to buty chyba najlżejsze ze wszystkich, które dzisiaj Wam pokażę. Nie ma w nich żadnego elementu metalowego. Dodatkowo posiada membranę goreteksową oraz Climate System, dzięki czemu mamy wysoki przewiew przy maksymalnej ochronie przed wilgocią. Jeżeli komuś z Was zależy na mobilności oraz wysokiej wentylacji w przypadku jego obuwia, to ten model będzie doskonałym rozwiązaniem. Alternatywnie, jeżeli Wasz kolega nostalgicznie ściąga buty w kancelarii, to już wiecie, co mu podarować. W ten sposób dotarliśmy do obuwia, które dosłownie jest nafaszerowane najnowszymi technologiami. W zasadzie posiada najważniejsze funkcje, które na co dzień potrzebujecie w swojej służbie, niezależnie czy to jest codzienna służba na, w kancelarii, czy już intensywne działania na zewnątrz. Główną cechą butów Salomon Quest cztery D ma być całkowite odwzorowanie waszej stopy, zapewniając jej maksimum komfortu i mobilności podczas działań. Buty są wyjątkowo lekkie, a podeszwa nie tylko doskonale amortyzuje, ale legenda głosi, że nawet zapewni nam doskonałą przyczepność na powierzchni wylaną olejem. A poza tym posiada wkładkę goreteksową, która ma za zadanie ochronić nas przed mającą się dostać do naszego obuwia wodą i wilgocią.
Odnośnie wkładki goreteksowej. Jest ona owiana pewną niechlubną legendą, że w przypadku jej zastosowania również będzie to ograniczało wewnętrzną wentylację. Nie mnie się do tego odnosić, ale jeżeli ktoś z Was nie przepada za tego rodzaju wkładką i ma do niej sceptyczne podejście, w takim wypadku pojawiają się buty od firmy Pentagon. Oddychająca pianka przy maksymalnym zachowaniu przyczepności to właśnie cechy, które najlepiej opisują buty Pentagon Scorpion V dwa. Doskonale sprawdzi się w codziennej pracy, a dzięki zastosowaniu membrany HydroGuard również w działaniach taktycznych. Bez względu na zastosowane technologie w tym bucie nie zrobią nadal dwóch rzeczy. Nie będą biegać za Was i nie zasubskrybują za Was tego kanału. Więc jeżeli chcecie więcej posłuchać o nowoczesnym sprzęcie, zostańcie z nami na dłużej. Moje ulubione powiedzenie brzmi, jeżeli coś jest do wszystkiego, to w praktyce jest do niczego. I w takim wypadku to Wy sami musicie podjąć decyzję, do jakich zadań i do jakich działań będziecie potrzebowali swoje obuwie. Oczywiście swoim wyborem możecie podzielić się z nami w komentarzach. Bardzo Wam dziękujemy za oglądanie, że wytrzymaliście z nami do końca i do zobaczenia w następnych materiałach.